Najważniejsza rzecz dzisiaj to premiera płyty Feeling Good, światowe przeboje i standardy.
Niecodzienne wydarzenie, można powiedzieć. Wizyta krótka, ale myślę, że taka, która zapadnie w pamięć tym, którzy wysłuchają e, utworów w wykonaniu e, pana Zbigniewa Wodeckiego i e, Big Silesian Band. Takie, jest to taka trasa promocyjna, która prowadzi od Bytomia poprzez Chorzów właśnie, kończy się w Katowicach z okazji jubileuszu osiemdziesięciopięciolecia Radia Katowice.
Wspólny pomysł Radia Katowice i, i zespołu, żeby w jakiś wyjątkowy sposób po prostu zapromować tą płytę. Płyty big bandów są rzadkością na naszym rynku, stąd no, trzeba było w jakiś wyjątkowy sposób to pre-, pre-, przede wszystkim zaprezentować. Poprzez właśnie taki sposób można zaistnieć. No, rynek muzyczny, ry-, rynek rządzi się swoimi prawami, dlatego każdy sposób, żeby w jakiś wyjątkowy sposób zaistnieć, jest właściwy.
Have been brought to your doorstep.